Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na właśnie moim kanale i chciałem was od razu powiedzieć, że głos mi się nie nagrał i nagrywam to tak jakby do filmiku, ale grałem z Dolarem, do którego link do kanału macie oczywiście w pierwszej linijce opisu. I mój błąd to był, więc no bo chyba albo po prostu nie da się tak nagrywać, że na jednym urządzeniu rozmawiasz właśnie z jakąś osobą, a właśnie na tym samym nagrywasz, albo po prostu ta nagrywarka, którą ja obsługuję, właśnie tak nie potrafi. Dobra, tutaj pierwsza runda, zasady były proste, po prostu nie zwracamy na nic uwagi, gramy jak w normalnym solo. Czyli wiecie, jak się gra w normalnym solo. Wali się w pierwszego lepszego i już. No to właśnie takie właśnie były zasady. I Dolar właśnie nam wybrał Leony i graliśmy Leonami, ale ja tutaj niestety troszkę zepsułem i zaraz zobaczycie za kilka sekund. No właśnie, no teraz. I Dolar mnie podjechał właśnie swoim ładnym skinem, srebrnym Leonem. No szkoda, że się głos nie nagrał, no naprawdę. Ale jeżeli dobijecie tu dużo łapek w górę, 150 jak ja mówiłem na filmie, to wtedy właśnie nagram drugi odcinek z Dolarem. Myślę, że się zgodzi. I jeszcze oczywiście to jest najważniejsze, żebyście wpadali na kanał Dolara i zostawili mu tam subskrypcję i napisali, że jesteście ode mnie. A wtedy nagramy właśnie drugi film i ja spróbuję coś z tym właśnie zrobić, ogarnąć, żebyśmy ze sobą właśnie rozmawiali i zobaczymy, jak to się właśnie nagra. Druga runda, właśnie Dolar nam wybrał broki, broków, nie wiem jak to powiedzieć. I tu właśnie Dolar był od razu już koło mnie, a druga runda miała zasady, że czekamy, zabijamy najpierw wszystkie boty, a potem czekamy do wielkiego starcia i zostajemy na środku. Tu właśnie pan P by mnie prawie zabił, ale nie... A, i tu mnie Karl niestety wtedy zabił, tak. Ale już byliśmy w drugiej rundzie, tutaj na Sprouta polowałem i prawie go zabiłem teraz, ale teraz go zabiję właśnie skokiem. A tu 8-bit do mnie nawalał i by prawie mnie zabił. Gdyby nie był botem, to pewnie by mnie zabił.
I został właśnie w taki sposób mi jeden gadżet. No i tutaj właśnie znalazłem szelkę, która miała emotkę. W ogóle to jest takie dziwne. Mnie zastanawia, czy boty tak używają emotek tak emocjonalnie, czy na przykład jak im zostaje mało HP, to dają sobie smutną buźkę, czy właśnie tak to robią, że obojętnie którą losową emotkę dają. Tam w ogóle przed chwilą Dolar zabił El Primo i właśnie na niego użył wszystkie swoje gadżety, jak mi mówił. No i tutaj my czekaliśmy, aż będzie wielkie starcie. Tutaj zbieraliśmy oczywiście porówno Power Cubesy, żeby były zasady wyrównane i mieliśmy po 5. I teraz musieliśmy jeszcze sobie na sobie nabić ulta, Dolar pierwszy we mnie strzelał, a ja potem w niego. Ustawiliśmy się teraz w dwóch różnych rogach i zaczęliśmy właśnie nasze starcie. Tutaj strzelaliśmy do siebie, ja chciałam ulta użyć, lecz pomyślałam, że to zły pomysł, ale gdy zobaczyłem, że Dolar już używa ulta, więc poczułem się bez szans i zacząłem także używać ulta, lecz niestety nikt z nas nie trafił. Tutaj strzelaliśmy, ja tutaj miałam już przewagę przy pierwszym strzale, jak go trafiłem, a potem właśnie on zaraz we mnie trafi. I ja tutaj dość mocno oberwę, a przez chwilę, ale i tak se z tego właśnie dobrze wyczasnę, wyjdę. O, to jest dobre słowo. Trzecia runda była 3 na 3 i właśnie Dolar wybierał nam tryb i wybrał nam Heista. Ja tutaj chyba złą postać wybrałam, albo po prostu miałam złych teammateów, bo nie za dobrze nam poszło, a zresztą to sami zobaczycie. Nie wiem, czy Max była na tą właśnie mapę dobra, lecz i tak ją wziąłem. Teraz to bym chyba wybrał Ems, czy jakąś tam inną postać, lecz nie Max. W sumie Dolar wybrał dobrą postać, bo wziął Colta, a Colt może, jeżeli ma ulta i jest przy sejfie, to może dość spore obrażenia zadać. No i właśnie tutaj już się dla nas zaczęły schody, jak wszyscy zaczęli nawalać do naszego sejfu. No i tu właśnie przegraliśmy. No niestety. Trzecia mapa była właśnie na takiej na showdownie i na takiej mapie. I ja wybrałam nam postać Bo właśnie. No i właśnie mieliśmy takie same skiny też. W ogóle to możecie wpadać na kanał Dolara, już to mówię drugi raz w tym odcinku lub trzeci. I tam zobaczycie właśnie taki sam, no prawie, ale też z mitów film właśnie.
I oczywiście to jest na kanale Dolara. I co? Kto od siebie odgapił? Nikt, nikt nie odgapialiśmy od siebie właśnie filmów. Tylko to było tak. Ja już ten film miałem w planie, tak sam go w głowie wymyśliłem, od nikogo nie odpatrzyłem, od żadnego youtubera, a i tak sobie, i nagrany już miałam ten film, no i tak sobie myślę, a z ciekawości zobaczę, czy ktoś już ma właśnie taki film na YouTubie polskim i okazało się, że Dolar ma właśnie taki film. Więc no, tutaj właśnie prawie Rosa by mnie zabiła i próbowaliśmy ją zabić. Zasady były takie właśnie same jak w pierwszym, nie, w drugim właśnie, nie, w pierwszym, tak, w pierwszym, że nawalamy się do siebie po prostu. No i właśnie tu Dolar wygrał, a ja miałem trzecie miejsce, więc to był właśnie ostatnia walka w tym odcinku. Więc jeżeli chcecie następny odcinek właśnie tylko tym razem będzie z głosem, bo postaram się coś z tym zrobić, to wpadajcie na kanał Dolara, zostawcie mu tam subika, zostawcie subika mnie i zostawcie tutaj 150 łapek w górę. Wtedy właśnie nagramy z Dolarem następny film właśnie. A więc ja się żegnam i pa!